Do nieba nie chodzę, to jest mi nie po drodze. Muszę żyć z agencji towarzyskiej. A takie, takie mam to śpiewane.
Lu...
Ty, a, a, kurde, a, a, ja, Bogu, Bogu, ty, a jak mi tutaj z ruskimi normalnie jakie tarcia mają, chłopie, jak oni się kłócą, napierdzielają ze sobą, ty, Ruscy śpiewają taką piosenkę, jak się Polacy wkurzają, ty, normalnie mówię ci, normalnie, wiesz co Ruscy im śpiewają?
Lucja. Co?
Yy, posłuchaj tego, oni śpiewają tak. Będę brał cię. Będę brał cię. W Jałcie. Będę brał cię. W Jałcie.
Gdzie? Gdzie?
W Jałcie.
Aha.
Ej, Polacy jak się wkurzyli, ty, jak wzięli te wszystkie menzurki, baniaki, rurki, porozpierdzielali, ty chłopie, normalnie, Piotr się jeszcze niepotrzebnie schylił, kurwa. Dojechał do ostatniej stacji metra, no, dobra, Bogu, ale jest, jest po prostu, to, to nie wiem. Ty, Bogu, a, a powiedz mi, a koło ciebie dalej stoi ten taki farbowany transik, taki z małą modulacją? Taki blondynek, ty on pod pachami też taką ma? Powiedz mu, że całe piekło z niego wali.
Co? Całe piekło cię chwali. Co, co tam mówisz, Lucjan?
No, no słuchaj, powiedz mu, że Belzebubik się o niego pytał nawet. Ty, a ja, no, ale, ale, ale,
Lucjan, nie dzwoń do mnie w takim stanie.
ale no, kolegów się wstydzisz, no. Hej, hej, jeszcze raz, hej, hej. No, nie, u nas tak, ty, a, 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 Bogu, ale ty, słuchaj, ale kurde, ty, Bogu, normalnie, ty nie uwierzysz, ty, ale mamy tu takiego miglanca, normalnie, ty, mówię ci, taki kurczę, ty, jak on kłamie, jak on wszystkich kłamie, nawet mu brewka nie tyknie.
Kogo macie?
Kurskiego.
Ty, ale jaki zdziwiony, co on robi? Dałem go do innych zdziwionych. Do ateistów. Ci też się dziwią, kurwa. Ja, ja, o Bogu, co my tu mamy, ty, kurwa, Bogu, nie uwierzę, normalnie, ty, Bogu, ty, ej, Bogu, ty, słuchaj, a ty, Bogu, a... Bogu, ej, ty się, ty się tak nie spinaj, kurde, Bogu. Ty, a da, da, dali ci kredyt we frankach? Eee, Bogu, wy tam jakiś mecz oglądacie? Bogu, ty tam czasem się nie chichrasz coś, co? Wy coś białego pewnie wciągacie, a... Ty, Bogu, a tego, Bogu, a ty dalej ze sznura dzwonisz? Bogu?
Tak, ze sznura dzwonię.
Ty, a Bogu, a zrobił taki, taki teścik, ale nie bój się, nic żadne tam, Bogu, ty, a, a puść sznur.
Co?
Puść sznur. I co, dalej mnie słyszysz?
Ciut!
Nie cud, tylko dwudziesty pierwszy wiek. O, ja w ogóle tu z Hela do ciebie dzwonię, wiesz, taką, mam taką stację, ty, Bogu, powiedz mi, co z nami będzie, gdy spotkamy się na zakręcie, zobacz. Bogu, Bogu, ale nie, naprawdę, nie przysłałem mi tu Polaków, nie tak konkurencji nie wykańczą, no ale nie, Bogu.
Dobra, Lucjan.
Słabo cię to słyszę, wiesz.
Lucjan.
Głośniej. Dobra, Bogu, wal do sznura.
Raz, raz, raz.
No jak rap, jak mnie słyszysz, jak rap.
Lucjan, to ja tych Polaków daję do czyśćca.
Tak? O, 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 żebym się nie zdziwił, chłopie. A? Oni już tam byli, czyściec już z nazwy pasuje, nic tam nie ma, wszystko wysprzątane. Czyściutko jest. Dobra, Bogu, słuchaj, ty, ja muszę kończyć, bo mi Polacy kocioł rozkręcają.
A? Panie, coś się stało?
Kolega z wojska dzwonił.
A. No mówiłeś nam, że mieliście tam niezłe piekło. Ale panie, byłem, rozmawiałem z Polacy.
Tak.
E, prosili o jeszcze jedną szansę, powiedzieli, że się poprawią, już rozpoczęli akcję wszywka. Oddali wszystko, co mieli. Atlantyda się znalazła.
Dobrze, w takim razie ostatnia szansa. Masz jakiś pomysł?
Tak, ja proponuję zrobić to, co zazwyczaj działało. Proponuję przenieść ich do starożytnego Rzymu. O.
Bardzo dobry pomysł, starożytny Rzym, ostatnia szansa. Tak. Czytajcie, co wyszło.
siedemset pięćdziesiąty trzeci rok przed naszą erą. Cudownie ocaleni przez wilczycę dwaj bliźniacy.